Co te elfy napisały tutaj? Kacper, Stella i Kalen, chcecie zobaczyć magiczną sztuczkę? Posypcie trochę naszego magicznego elfiego brokatu na te jajka, a kiedy wrócicie ze szkoły, zobaczycie, co, w co się zamienią. O, proszę.
Ja chcę posypać.
No to posyp, zobaczymy, co się to stanie. Tylko tak przekręć, żeby się nie wysypało całe może. No, posyp. Dobra, wystarczy, Kacperku, chyba.
Ej, ja nie posypałam.
Teraz Stelusia, no. Dobrze. Oj, oj. Teraz to na pewno będą magiczne jajka, jak tyle brokatu. No to nic, czekamy, co to się stanie, co? To co? Uciekamy do szkoły, żebyśmy się nie spóźnili.
Tak. A mój elfik ma sukienkę.
No zobacz, jaką ma sukienkę. O, też taką brokatową, popatrz.
I on ma kokardkę.
Tak. Tuliś założyła taką sukienkę pod taki brokat tutaj,
A tu są snowflake.
jak zostawili. Co to, Kalenku, zrobiły te elfy?
Jaja.
Zamieniły na kinder jajka?
Możemy jedno wejść?
No, możecie sobie po jednym wziąć, skoro takie magic wam zrobili.
Dla Karenka.
Tu dla Kalenusia?
Mhm.
No, to jeszcze dla Kacperka zostawimy, tak?
U, tu jest Santa.
Tu jest Santa. No popatrz, jaką...
A tu jest gingerbread.
Mhm. Proszę, jakie magic zrobiły te elfy, co? Co, Kalenusiu? Zrobiły taki magic?
Tak.
Tak? A teraz kolejna sztuczka. Przesuń palcem brokat.